Witajcie drodzy Sarandianie oraz wszyscy rodacy w kraju i za granicą. Oczywiście witam się z Wami tym naszym albańskim pozdrowieniem, natomiast jesteśmy w Polsce, w Warszawie, w związku z tym no, nie mogłem nie odwiedzić moich starych znajomych. Zobaczcie. Więc dzisiaj e, trzeba trochę zadbać i o moje długie włosy już oraz o brodę, więc będziemy dzisiaj się barberować. Więc cóż, idziemy do środka i będziemy działać. Jesteśmy w środku, już Wam odwracam kamerę. Bardzo fajne miejsce. Jeżeli ktoś... Dzień dobry. Jeżeli ktoś nigdy tutaj nie był, polecamy.
Serdecznie zapraszamy.
O, tak jest.
Dzień dobry.
Ekipa już czeka w pogotowiu.
Kto taki?
Ekipa!
Kasztaniaki.
<laughs>
Zapraszam cię.
Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. To jest miejsce pracy Karola.
Ale najfajniej wygląda ta osoba, co nagrywa.
To jest fotel. Fotel jest podłączony na dole pod dobre napięcie, więc myślę, że będzie mocnych wrażeń sporo. Ok, więc zasiadam.
Jak widzicie, usługa na najwyższym poziomie, elegancko, włosy zrobione. Więc jak nic, trzeba polecić to miejsce. W, na dole w opisie będzie link do tego miejsca, więc gorąco serdecznie pozdrawiamy. Hej.